5, 4, 3.
Oczywiście ready na początku gry. Nie gadaj.
Dobra, widzisz gdzieś kogoś?
Tak, widziałem, znaczy...
Dobra.
Ej, weź...
Tak podobny do ręku. A dobra, strefa, strefa, strefa.
To czekaj szybko na deski.
O kurczę.
Ja tam mam...
Nie.
Edopa.
Nie budowlę. I się świeże, świeże, to jest świeże, to jest świeże, no.
Wiem właśnie.
Tam się klepią. Idziemy, Dyru?
Chodźmy.
Chodź, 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 chodź.
Maciek zajmem, au.
Aha. Czekaj, widzę. Dostał za 30.
Kurczę, dobra, ja się zabudowuję.
A w sumie. O kurde.
Są tu?
Tak, dostałem z RPG przed chwilą.
Wow, tam
Piję siorba.
jak wyjdziemy z tego całowania...
Kurde. Strzelają. Dobra, no tak też możemy zrobić.
Wow. Boję się trochę.
Ja plecy zabuduję.
Gdzie oni są?
Kurczę, o widzę, widzę, naprzeciwko nas na NW. Strzelam do niego. Ja go widzę.
Tam. Zaznaczę sobie tam.
Nie, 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 nie tam. Tutaj, tam gdzie strzelam. Tam w kierunku. Tam na dole. Nie wiem, jak się oznacza, to bym ci oznaczył.
O!
Ej, wiesz, że strefa za chwilę będzie szła. Ja bym w ogóle odbił w kierunku w lewo.
No to szybko, spadamy.
Dobra.
Dechę, spadamy.
A gdzie jest...
Masz deskę?
Nie mam dechy. Ale dobra, znalazłem dechę. Tą moją. Dostał za dużo typsa. Nie mogę się na tym budować! Kurde, szkoda.
O.
Ale dostał dużo.
Tak? Gdzie on jest?
Na górze. Na samym szczycie. Ja go będę kolapsować chyba.
Bo ja nie mam ammo. Nie mam ammo, co mam robić? Dobra. Ja uciekam.
Dobra.
Bo ammo nie mam. Mam tu? Dalej?
Launchpada ktoś postawił. Ej, dobra, on jest z...
Dobra, chodź.
Chodź tu.
Biorę ammo i lecimy na...
A, strefa! Zdążę?
Może... Nie.
Tak, mam 10 hapsów.
Ja nie
9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 HP! 1 HP! Mam 1 HP! Ja mam 1 HP, widzisz to? <laughs> Ej, ja mam 1 HP!
Fajnie, Maciek.
Ej, patrz na mnie!
Nie mam właśnie. Jest.
<laughs> No widzisz? Nie, nie chcę teraz zginąć! Ja muszę tutaj przeżyć. Chwila. Tak i R, E, O. Dobra. Tak sobie zejdę.
Dobra, idę, Maciek.
Ja zginę od upadku, idę o zakład. Ale daj bandaże, daj bandaże, daj bandaże.
Dobra, zabuduj nas.
Teraz trzeba... Nie, teraz idziemy bezpośrednio do strefy.
Tak. Czekaj, jeszcze tylko pozbieram ten.
Jeszcze tylko.
Czemu ty do krzaka nie idziesz, Maciek?
Mój krzak. Nie, strefa, typie, <laughs> strefa!
Jak Team Babicy zrobią wina, to będzie po prostu koks.
Nie, to byłoby za piękne. Ma nie...
No, ale nie, próbujemy wina zrobić, Maciek.
Ej, tam są typy.
Nie, nie, nie bójmy się, spokojnie.
Ale ja widzę ich stąd. Ale nie mogę ich oznaczyć, są naprzeciwko mnie.
Trudno, tak. Ja ci mogę znaczyć ich.
Ej, Dyry, tu mnie nie będzie widać. Ej, tutaj mnie nie będzie widać. Ale wiesz, że ja też znowu nie jestem w strefie.
A ja jestem. Trudno dojdziesz.
Nie, to jest malutki krzaczek.
Ale trudno, przynajmniej jesteś... O, tam są boty.
Mech!
Ja na nich... Mech. Nie no, poczekaj. <laughs> Bambicy w krzaku.
Mechy są mech.
Nie no. Ej, nie, jak zrobimy wina, to ja ci daję 5 złotych, nie?
Aha.
Parasol.
A jak zrobię ostatniego fraga, to co ile dajesz?
6 złotych.
Ej, mnie nie widać. Ej, mnie nie widać. Jak się nie ruszam, to mnie nie widać.
Ja się cykam, że ktoś nagle nas zauważy.
Ja się cykam, że strefa pójdzie.
Jest 9 osób.
Dobra, jak tu się zamknie strefa w tym miejscu, to mamy naprawdę wina. Czyli może nie wina, ale po prostu fajną pozycję kamperów. Dobra, <laughs> nie pytam.
Ktoś tam leci na tyrolce. Dwie osoby, nie strzelaj, Maciek, nie strzelaj. Oni się chyba tam biją? Nie.
U mnie są typy.
Ja.
Oni tutaj są! Ona jest koło mnie!
Strzelamy.
<laughs> Dyru! Co ty robisz? Nie wyłaź do krzaka, wracaj!
Wow! Maciek, dobrze, dobrze. Dajesz. Maciek, daję.
Ona miała RPGa, ale ona... Dyru, czy oni cię trafili, czy ty wyszłeś?
Nie, wyszłem, bo myślałem, że mnie zauważą.
<laughs> Nie no, i tak byśmy zginęli, a tak to byśmy się chociaż mogli pobawić, ale oni koło mnie przelecieli, to było spoko.